Witajcie w Antarktyce, najzimniejszym miejscu na Ziemi.
Brrr, jak dla pirata to ciut za mroźno.
Mieszkają tu moi kuzyni, pingwiny Adeli. Bardzo chcę, żebyście się poznali.
No i fajnie, ale nie możemy się poznać w jakimś cieplejszym miejscu?
Pingwiny Adeli żyją tylko w tym miejscu na świecie. To ich jedyny dom.
I trafiliśmy z wizytą na świetny czas. Właśnie wylęgają się młode.
A Kocurro, Pinio i ja zamierzamy pomóc trochę ich rodzicom.
Super, ale w jakim sensie?
W opiece nad dzieciątkami.
Ja opiekun?
Kocurro, Pinio, do pływaka A.
Pinio, cześć! Dzięki, że zajmiecie się pisklakami, gdy my popłyniemy po jedzenie.
Mamo, tato, a ja też mogę? Wcale się nie boję pływać w oceanie.
Jesteś jeszcze malutki i za mało opierzony na pływanie.
Właśnie, Roko. Dorosłe pingwiny mają specjalne pióra, które pomagają im przetrwać w zimnej wodzie.
W lodowatym oceanie byś zmarzł, mógłbyś się przeziębić.
Pa, Roko! Niedługo wrócimy!
Proszę cię, miej na niego szczególne oko. To prawdziwy mały łobuziak, niczego się nie boi.
Spokojnie, tu jest ekspert.
Orety, co jest w tym pudle?
Prezenty dla wszystkich.
Jest! Skałki!
Skałki?
Tak jest. Pingwiny białookie zbierają skałki i budują z nich swoje gniazda. Widzisz? W szeregu zbiórka po prezenty!
Ale fajnie, ale fajnie. Ja jestem Flip, a ja Flap.
A, to dla ciebie.
A to dla ciebie.
Nie bawię się. Twoja skałka jest ładniejsza od mojej.
To rzecz gustu.
E, jakby się przyjrzeć...
Proszę bardzo. Te dwie skałki są identyczne.
Dziękujemy!
Gratulacje, Piniu.
Kapitanie, na horyzoncie góra lodowa i płynie prosto na oktostatek.
Już do was wracam. Pinio, Kocurro, będziecie się musieli zajmować maleństwami beze mnie.
Ominie mnie cała zabawa.
Nie taka znowu cała. Ja się zajmę większością piskląt, a tobie zostaje Roko.
Tylko jeden Roko? To raczej dla mnie nie stanowi problemu.
Flip, Flap, zejdźcie mi z tej skały. Uff.
A, to co? Wychodzi na to, że jesteśmy we dwójkę. Może... Roko? Gdzie on jest? Roko!
Kocurro! Orientuj się!
<laughs> Straszny z ciebie łobuziak! <laughs>
No, mama też tak zawsze mówi.
Ej, chodź się wymienimy.
Nie, chcę moją starą skałkę. Czemu? Bo jest ładniejsza.
Hej, chłopcy, skałki, które wam dałem, były identyczne.
Nie, na mojej była brązowa kropka, a na tej nie ma. Odmienisz się? Nie.
Myślę, że jakoś się dogadamy. Słuchaj, Flip.
Jestem Flap. On jest Flip.
Och, przepraszam, Flap.
Chyba raczej Flip.
Tak, Flup, znaczy Flip, to jest, och, kurka wodna. Flap, jeśli obrócisz swoją skałkę, będziesz miał taką samą plamkę jak Flip.
Ale fajowo.
Zadoflapiony? <laughs> Zadowolony?
Bardzo!
Uff.
Hej, widzisz tego ptaka?
Oczywiście, kolego.
Chciałbym się z nim trochę pobawić. Patrz! Ej, ty! Ty pierzasty ptasiuchu! Nie boję się ciebie! Widzisz? Teraz będzie chciał mnie dorwać.
A niech mnie mysz ugryzie. On cię będzie chciał dorwać.
Ale zabawa!
No, jak dla kogo? Roko, słoneczko, musisz być bardziej ostrożny. Nawet za moich pirackich czasów. E... Gdzie on jest? Roko!
Kocurro! Orientuj się! <laughs> Wow!
Tak sobie myślę, że kapitan Barney ma dziś lżej.
Och, nie jest tutaj zbyt przyjemnie.
Dusia do kapitana. Zbliża się do nas potężny sztorm. Góra lodowa zmieniła kierunek i pędzi prosto na...
Na mnie! O, o! Dusiu, włącz oktoalarm! Oktonauci, wszyscy na mostek! Posłuchajcie, przed nami wielki sztorm.
To ogromne zagrożenie dla pingwinów. Mogą się zagubić w morzu.
Sztorm może wyrzucić na brzeg lód i śnieg. Pinio i Kocurro muszą utrzymać pisklęta w cieple.
Dusiu, złap Pinia i powiedz mu, żeby się przygotował na lód i śnieg.
Już się robi, kapitanie.
A ja odnajdę rodziców tych pingwiniątek, ale chyba potrzebny mi większy pływak. Kseniu, będziesz tak miła i podstawisz mi pływak C?
Robi się.
Oktonauci, uda się! Trzymajcie się, pingwinki, już po was płynę. O, mam cię. Spokojnie. Wskakujcie.
O, schronu trzeba, żeby te brzdące nie zamarzły. I to jakby szybko.
Bandaże!
Bandaże?
Kocurro, rzucaj mi proszę te rolki najszybciej jak możesz. Dobrze?
Jasne.
To już!
Ech. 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 Ech.
Może być?
No brawo, kolego.
A zatem wszyscy do namiotu.
To niesamowite, ale ja nie chcę niczego przegapić i wolę być na zewnątrz.
Roko, fajnie, ale tutaj jest dla ciebie za zimno.
Och, no może...
Przyjemnie, co?
Ciepło i miło.
Tak, Roko? Gdzie jest Roko?
Gdzie jest Roko? Jeśli nie ma go tutaj...
To musi być tutaj. Ja podążę za nim. Roko! Roko!
Kocurro!
Roko!
To, to tak strasznie mi jest zimno!
Trzymaj się, przyjacielu, już cię ratuję!
Kocurro! Orientuj się!
Orientuj się! No i jak? Podobało się? To może teraz ogrzejemy się w namiocie, co?
Dobrze, Kocurro!
Widzisz? Gdyby nie ten namiot, już byśmy chyba zamarzli.
Mam nadzieję, że rodzicom nic nie jest, że uda im się wrócić mimo sztormu.
Spokojnie. Kapitan Barney sprowadzi ich tutaj.
A kapitana nic nie jest w stanie powstrzymać.
O?
Znaczy góry lodowej na plaży jakby nie wziąłem pod uwagę.
Ech, znowu ta góra lodowa.
Kapitanie, jak wrócimy do domu?
Bez obaw. Pływak C potrafi przebijać się przez lód. Pingwinki, radzę się teraz trzymać.
A czy ja nie mówiłem, że kapitan coś wymyśli?
O, jesteś!
Mama, tata!
Oktonauci, dziękujemy wam niezmiernie, ale zaraz, y, gdzie jest Roko?
A gdzie Kocurro?
A gdzie Kocurro?
No to jeszcze raz, tak, przyjacielu? Orientuj się!
Orientuj się!